Hej, cześć, witajcie kochani, z tej strony Maciasty, witam was ciepło i serdecznie w kolejnym materiale z oceniania waszych ekwipunków, kochani. Zbliżamy się powoli do setnego odcinka, także robi się naprawdę, słuchajcie, grubo. Jednak klasycznie dziękuję wszystkim za podsyłanie tych ekwipunków waszych pięknych, kochanych. I co? Klasycznie, jeżeli chcesz wystąpić, mój drogi, w takim odcinku, zapraszam cię do mojego Discorda, do którego link masz w opisie. Tam po prostu wysyłasz link do swojego ekwipunku, ja go, słuchaj, oceniam w swoim czasie. Jest trochę kolejka, ale no słuchaj, staram się po prostu w miarę regularnie wrzucać te odcinki, tak żeby każdy po prostu się w nich, słuchaj, zmieścił. Także jeżeli już wszystko, moi drodzy, wiecie, ja zachęcam, byście się rozsiedli wygodnie, może wzięli coś do jedzenia i picia, a ja zapraszam na materiał. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego C S A. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do trzydziestu pięciu procent ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze trzy transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet dziesięciu dolarów. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. I zaczniemy dzisiaj od N G B-aka, który posiada ekwipunek, myślę, że za czterysta złotych, tak na oko. Tutaj są skiny, które mu się podobają, zamierza zrobić niebieski ekwipunek, na niektórym są, na niektórych są ciekawe crafty, no jak mówiłem, niecałe czterysta złotych. czterysta trzydzieści sześć nawet mi podpowiada wtyczka. I niebieski ekwipunek jest tutaj w jakiejś części tworzony. Minimal Wear Digielek Midnight Storm. Najlepszy digielek prawie jaki jest, jeżeli chodzi o takie digieleki za mniej więcej stówkę, no ja bym po prostu zawsze w niego wszedł. Ta moja opinia jest na pewno bardzo subiektywna, po prostu no kocham niebieski po prostu kolor, także tutaj ten <laughs> digielek idealnie się to wszystko, słuchaj, wpasowuje. Mamy A W P Sun in Leo w stanie minimal wear dosyć niskim oraz czterema naklejeczkami takowymi z Kolonii dwa tysiące czternaście. Takową A W P możemy sobie zobaczyć w grze pan i zobaczyć, jak ona się prezentuje. Niebieskie na niebieskim, powiedzmy, jeżeli chodzi o te Cloud nine, bardzo jakoś zarysowana z tego, co widzę tutaj nie jest, także na pewno mogę ją, słuchaj, zaplusować. Patrzymy sobie dalej, mamy takowego kałaszka, który też jest miksem From Z Misty. Mamy tutaj co? E S L, Holo, Team Liquid, N B K foliowanego i Nafniego. Tak się, słuchajcie, prezentuje ten kałaszek. To, co mnie bardzo irytuje chyba w C S dwa, a przynajmniej od C S dwa, że ta trz-, druga naklejka od prawej strony jest po prostu niżej. Ja, ja nie wiem, dlaczego tak to zostało zrobione, chociaż tutaj mógłbym nawet sugerować się, że ta naklejka po prostu sama została naklejona troszeczkę niżej. Może mi się tylko wydawać, no ale słuchajcie, tak to wygląda. Dobrze, patrzmy sobie dalej. Mamy niebieskową M cztery, niebieskową nawet białą bym powiedział. Uuu, mamy Guardiana z naklejką z Katowic Holo.
Ale niestety w najgorszym, niestety, tego miejscu. Szkoda, jestem wielkim fanem Kato dwa tysiące piętnaście. No dobrze, patrzmy sobie dalej. Mamy tu jedną naklejkę, która strasznie wystrzeliła cenowo, bo ona bodajże została e, jakieś naruszenia praw autorskich tutaj na niej były. Mamy takową, proszę bardzo, C Z P dwieście pięćdziesiąt. Mamy dwa różnego rodzaju gloczki. O, N I P stary, co prawda w zwykłej wersji, ale dalej. Wirtusowego Uspatorka, kolejnego gloczka w suwenirze Knighta. Kurde, powiem szczerze, że ten gloczek jest naprawdę fajny, właśnie w niskim flocie. Zresztą mogę go, słuchajcie, wam pokazać. Co prawda ja nie jestem wielkim fanem tych nowych naklejek wszystkich, tak naprawdę od czego? Od Sztokholmu wzwyż, bo wygląda po prostu inaczej. Nie wygląda to w żaden sposób unikalnie, ale wszystko tak naprawdę wstecz ma swój, powiedzmy to, urok. Mamy M cztery dodatkowo, drugą M cztery i tak, słuchajcie, prezentuje ten ekwipunek. To, czego może mi tutaj brakować? Chyba niczego. Koski ewentualnie gdzieś tam przyszłościowo można by powiedzieć, że mi brakuje. Bo M cztery, kałaszek, A W P, Digiel, Uspik, Glock, wszystko jest. I nawet mam tu, słuchajcie, ciekawy craft. Mamy jakiś team kolorów, który jest mniej więcej się trzymany. Także właściwie, chociaż ty, on jest trzymany na tych wszystkich głównych broniach, jak teraz patrzę. Także w tym wypadku tak ostatnio stwierdziłem, że muszę też te ekwipunki lepiej, wydaje mi się, oceniać w pod kątem po prostu takich, no, no dobrej oceny, żeby po prostu nie dawać za wysoko, bo was lubię, tylko po prostu jak mi się po prostu to wydaje. Ten ekwipunek wydaje mi się, że zasługuje na sześć i pół na dziesięć. Nie to dlatego, że jest po prostu jakiś zły, słaby czy, czy, czy coś, tylko po prostu sześć i pół na dziesięć, żeby faktycznie tym dobrym i ładnym i lepszym ekwipunkom, powiedzmy, to dawać faktycznie tą zasłużoną wyższą ocenę. W tym wypadku jednak podoba mi się, że ekwipunek jest trzymany kolorystycznie, mamy tu ciekawe crafty, mamy fajne skinki, także zdecydowanie mogę zaplusować. Kolejny jest Pimbuś z ekwipunkiem, no ponownie nie spada na cena. Jego cały ekwipunek jest przewodnictwem zielonego do koski, którą trafił. Oprócz kałacha nie chcę zmienić, po prostu mi się podoba oraz jest to samo z Diglem. Gratulacje trafienia koski. No i sobie, słuchajcie, zobaczymy pierwszy na dzisiaj secik, czyli, słuchajcie, Butterfly Safari Mesh, dwadzieścia dwa flowcik, jeżeli pytacie, oraz do tego mamy, słuchajcie, girafy handwrapsy. Co ciekawe, jest to stan minimal wear. Czy to ze sobą fituje? No ja powiem szczerze, że jeżeli chodzi o girafy, ciężko by mi było dopasować coś fitującego w stu procentach. Coś pomarańczowego na pewno tutaj by mogło siedzieć, albo właśnie coś pokroju Safari Mesha nie jest złą opcją. No i dobrze, patrzymy sobie, co on tutaj napisał. Jeszcze raz muszę się przeczytać. Oprócz kałacha, który jest czerwony i który jest takowym krawcikiem, zobaczymy, co tu się prezentuje. Panie sobie siedzą i chillują z tyłu kałaszka, bardzo dobrze, na dodatkowo StatTrak prawie tysiąc fragów. Co my jeszcze tutaj mieliśmy? Chciałbym zobaczyć to samo z digielkiem. Co my mamy na digielku? Craft, który mu się podoba.
Okej, właściwie jak teraz patrzę sobie na drugi ekran, to mamy cały set print streamów. Mamy Uspa właśnie tutaj, który też ma tutaj jakiegoś crafta. I tu nawet widzę, że dwie kulki i chyba ramatka było otworzone. Właśnie tutaj print stream kolejny, tutaj też w ogóle ten digielek jest w StatTraku. Mamy Gloczkę Gamma Dopplera w phase pierwszym, mamy Maka dziesięć Fade'a. A właśnie taka łupka, czemu nie zobaczyłem sobie tak szybko na łupkę? Zobaczmy, co tutaj się znajduje. Mamy Simpla oraz Snaxa na skopie nałożonego, Kenny'ego Zeza i Zaiwu na body oraz Hunter, Moneziego, przepraszam. No to wygląda, nie wiem, powiem szczerze, jak określić to, to tego scope'a. Nie jestem fanem chyba konkretnie, jednak preferuję po prostu jedną naklejkę, która by się gdzieś tam na tym skopie znajdowała. Tylko singla bym zostawił. Snaxa niekoniecznie, może gdzieś bym go po prostu przeniósł, może zdrapał jakiegoś Zaiwu i po prostu za niego zamienił, ale do tego dlatego, że po prostu nie jestem wielkim fanem naklejek z Katowic dwa tysiące dziewiętnaście. Dobrze, wróćmy sobie do ekwipunku. No i co? A W P, Kałach M cztery, Glock jest, Uspik jest, Digiello jest. No i tak naprawdę świętą piątkę mamy. Dodatkowo jeszcze kostka i rękawice w to wszystko się wpasowują. Także lodzio miodzio. Tak się słuchajcie prezentuje ekwipunek. pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. No dużo na pewno stanowi tutaj kostka, no kałach z M cztery stanowią właściwie kolejnego tysiąca z hakiem, A W P właściwie to prawie kolejne dwa kafle. Także kurczę, także tak to się, słuchajcie, prezentuje. W tym wypadku, jeżeli chodzi o cenę, zostawię siedem na dziesięć. Mamy troszkę bardziej high-tierowe, powiedzmy to po prostu skinki. I dodatkowo mamy combo kosy i rękawic. I dodatkowo kostka została trafiona, także mnie to chwyta po prostu za serduszko, tak to po prostu ujmę. Także Pimpek gratuluję oceny i przechodzę dalej. Patryk będzie kolejny z ekwipunkiem za cztery tysiące złotych. Ekwipunek w motywach czerwieni. Ulubione M cztery, C R X, A W P, Redline, Digielek, Code Red Tech, Isaac. Na Glocku żywiołak wody pięć naklejek, żeby jak najbardziej zasłonić niebieskie elementy. Tak samo na grillu. Agenci też mają czerwone naszywki, dwa noże Huntsman do C T i Falchion do Terro, rękawice specjalistyczne Szkarłata sieć, co jakiś czas sukcesywnie wymieniane skiny na lepsze stany. Podpis mile widziany, podpis zostanie oczywiście umieszczony. Ja bym sobie chciał po prostu zobaczyć ekwipunek. Także moi drodzy, tak się prezentują Specialized Glovesy Crimson Weby zero dwadzieścia pięć, w tym wypadku jak widzicie z Huntsmanem. W stanie Battle Scarred jest to autotronijka, która jak widzimy, no na Huntsmanie paradoksalnie wygląda na brudną. I taką, no, no brudną po prostu. I to tak dosyć mocno, ty. Ja nie kojarzyłem, żeby Huntsman aż tak wyglądał. Nie wygląda to bardzo ładnie i czysto, ale wygląda to w, w dziwny sposób ciekawie, że tak, wiecie, człowiek patrzy, niby się brzydzi, ale kurde, wzroku oderwać nie może, <laughs> jeżeli rozumiecie, o co chodzi. Wygląda to ciekawie. Zobaczmy, jak prezentuje się dodatkowo to z Falchionem, który ma z kolei już znacznie lepszy flowcik. zero pięćdziesiąt sześć, dla porównania Huntsman był zero siedemdziesiąt dziewięć. Dalej jest on brudny, słuchajcie, jednak no już mniej powiedzmy to brudny. Jednak jak najbardziej jest to po prostu czerwone połączenie, które wygląda dobrze. Mamy Sejreksika, tak jak on mówił, czerwone naklejki oraz czerwony po prostu skinek. Redline tak samo sobie zobaczmy, czy on tym jakieś ciekawe coś było kukowane.
Um, skopy, powiedziałbym, że spoko. Jeżeli chodzi o te gwiazdki, to może też jakieś czerwonawe bym dał, czyli właśnie też może Astralis pięciokrotne. Każdy jaki widzimy z napisem N i no zresztą widzimy jakim po prostu napisem. Ten żywioł wody. Zobaczmy sobie, bo mnie ciekawi, jak on tutaj zostało zasłonięte. <laughs> Ciekawie zostało <laughs> zasłonięte. Trochę mnie rozbawia, ale trochę jakby rozumiem, bo czerwony na czerwonym te naklejki też jak widzimy nie... Znaczy nie widzicie. Te naklejki kosztują sześćdziesiąt dwa grosze, więc one bardzo po prostu też no banku nam nie rozbiją. A jak już to powiem szczerze, sensownie wygląda. Na czym on jeszcze to zasłaniał? Chyba po, na czymś pisał? Na Galilu. Zobaczmy sobie Galila w takim też wypadku. Galil, Galil, Galil. Nie widzę Galila. A tutaj jest Galil. Pewnie ślepy byłem. Cztery naklejki, w tym roku są naklejki Hi, my game is. I tak się prezentuje. Niebieski jak najbardziej zasłonięty, co prawda jest to biało-czerwony bardziej po prostu napis, ale też ma powiedzmy prawo bytu. Mamy tu proszę bardzo pinka, niestety nie jest to genuine pin, no ale mówi się trudno. Mamy agentów również, tak jak pisał, z czerwonymi naszywkami. Właśnie chciałem sobie to po prostu sprawdzić. Mamy Crimson Weba tutaj jednego, czerwony, czerwony, wszystko pan czerwony, więc bardzo tutaj mnie to cieszy, że po prostu no team kolorystyczny. Zawsze po prostu jak widzę, jak ktoś tworzy po prostu team kolorystyczny, to jakoś mnie to po prostu cieszy, no. Mamy po prostu taką wewnętrzną skinową buźkę, można tak powiedzieć. No moi drodzy, tak się prezentuje ten ekwipunek. Niestety nie ma czerwonej odznaki, co prawda, żeby jedynie ją zdobyć, to trzeba cheatować, także tego nie robimy. Jednakże słuchajcie, tak prezentuje się ten ekwipunek. I ponownie mam nadzieję, mam wrażenie, że jest to naprawdę fajny ekwipunek, tematycznie kolorystyczny. Mamy A W P, koski. Co prawda może jakichś pojedynczych craftów mi tutaj brakuje, ale to też nie jest must have, jest to bardziej coś, co po prostu ja uwielbiam, ja lubię. Jeżeli chodzi o ten tego ekwipunku, no tutaj ten theme kolorystyczny jest bardziej utrzymany, jest ten ekwipunek równie pokaźny, dlatego stawię ocenę siedem dwadzieścia pięć, bo wydaje mi się, że zasługuje. Dużo jest dopasowane po to wszystkiego, mamy agentów czerwonych, czerwonych, mamy agentów, aż agenci też mogliby być czerwoni. Mamy co prawda na czerwony naszyw, więc ja to powiedzmy puszczę płazem, ale ekwipunek jak najbardziej się pasuje w to wszystko. I co? siedem dwadzieścia pięć, gratuluję i przechodzę dalej. Jeszcze jest kolejny z ekwipunkiem za około trzysta złotych, skiny głównie, które dropną i mi się spodobały. Polecam zobaczyć Maga siedem z naklejkami. Od najdroższych i Mag... Uuu, Mag siedem na pewno może poczekać. siedem siedem osiem, niekoniecznie najbardziej czarny, który prezentuje się w ten sposób. pięćset fragów ma połowicznie, powiedzmy ten, no, może bardziej sześćdziesiąt procent tego czarnego jest. I na Glock Grinder. Dawno Glocka Grindera mam wrażenie po prostu nie było. Także tutaj dużo za niego plusy. Zobaczmy sobie tego Maga siedem. Zgaduję, że o niego chodzi, ale dla upewnienia się wpiszę jeszcze Mag siedem. Mamy dwa Magi siedem. Ten na pewno nie jest tym, o którego chodzi. Także zobaczmy sobie tego Maga siedem. A. Shuriken. E, także za pozwoleniem Kurde, nawet nie wiem, czy mogę to po prostu pokazać, no. Wiecie co? Dla własnego <laughs> bezpieczeństwa tego po prostu pokazywać nie będę, ale po powiedzmy, że jest to znak drugiej wojny światowej klasyczny, który dużo osób lubi pokazywać. Nie wiem, czy mogę to pokazać, dlatego po prostu dla, dla swojego bezpieczeństwa nie będę tego pokazywać. Mamy Kałaszka Empressa, mamy Nightmare'a, mamy tu dwóch agentów, no Gold Grinder, bardzo dobry. Co prawda trochę bym powiedział, że mi podpadłeś tym Magiem siedem. Ja rozumiem, że śmieszny, śmieszny, ale wiecie, tutaj family friendly content, niekoniecznie można. Czy tutaj na tym uspie będzie dokładnie to samo zrobione? Nie, ten uspik po prostu <laughs> posiada pięć naklejeczek, dobra. Ja bym zobaczył sobie Sputnika na pewno też. Jaki tutaj mamy Sputnika na dole. Niestety, albo stety na dole. Okej, wróćmy sobie Auker, ósemka. I dużo skinów, tak jak zgaduję, właśnie z dropu. Naklejki również są z Paryża. Paryżie, dokładnie tak. I tak, moi mili, prezentuje się ten ekwipunek. Jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, to tutaj zostawię pięć i pół na dziesięć, żeby sobie też dać, powiedzmy, jakiś taki bufor w drugą, jedną i w drugą stronę tak naprawdę. Fajne skinki do kałaszka M cztery, Glow Grinder jest, więc mnie to bardzo cieszy. I Tizo jest kolejny z ekwipunkiem za plus minus tysiąc osiemset złotych według Steama. Ekwipunek głównie jest urozmaicony naklejkami, wyposażenie po stronie C T stara się ułożyć tak, by było to jak najbardziej jasny secik. S K z craftami loga zespołu Rammstein. Jestem w posiadaniu dwóch z trzech whiteoutów, na P dwieście pięćdziesiąt właśnie poluję. Po stronie Tero jest ciekawiej, gdyż tam set opiera się głównie na naklejkach. Znaleźć tam można kałaszka Lewna Puśka, co z czeskiego języka znaczy tani karabin. Jest na nim naklejka Holo Virtusów Pro Dreamhacka czternaście, Glock w motywie flagi polskiej i z tą samą naklejką, lecz z nie holo. Magdzień też prezentuje naszą flagę, no i oczywiście A W P Duality Reise Reise. Jest to nazwa mojego ulubionego albumu zespołu Rammstein, a ich logo znajduje się na A W P. Kostka Shadow Daggersy, lore, które mi przypominają groty ikonicznej strzały z anime JoJo Bizarre Adventures i rękawiczki jakieś tam w jasnym odcieniu. Wow, kurde, tutaj po prostu info tego wszystkiego prezentuje się na takiej zasadzie, jak są te wszystkie, słuchajcie, po prostu memy. Typu, że jest dzieciak, który bawi się na przykład Hot Wheelsami i sobie rodzice myślą, że wow, wow, jaki on się fajnie bawi, a ten lore po prostu tego dziecka jest taki, że tam wiecie, jest walka o życie, wybuchy, wszyscy giną prawie, że po prostu na śmierć i życie jest wyścig. Tego typu po prostu odbieram tutaj, słuchajcie, vibik. Zobaczmy sobie w takim przypadku kosy Shadow Daggersy lore well worn, co prawda, w, z handwrapsami z Spruce Dilipad, tak się to wszystko prezentuje. No, jest to jasne. Handwrapsy bym zamienił może na Yellow Bandedy, Broken Fangi, też nie mają palców, a zdecydowanie lepiej będą pasować do lorka, to tak mogę po prostu no polecieć. E, no i może też tą kosę gdzieś tam w przyszłości wymienić na jakieś stany field tested chociażby, tak jak nie wygląda ten Well Worn źle, tak po prostu dla osoby, która gdzieś tam się z tymi skinami obraca częściej niż rzadziej, to po prostu no Well Worn to taka no czerwona po prostu lampka mi się zapala. E, dobrze, obejrzymy sobie chyba większość tych skinów, tak mi się wydaje. Zobaczymy sobie tego crafta na uspiku z tymi kaciuszkami na głównej części Body Rect na do, u góry oraz to Jojo na dole. M cztery z, czekajcie, co ja tutaj muszę zobaczyć? M cztery jeden S z craftem loga właśnie Rammstein.
Powiem szczerze, się nie znam, więc się nie wypowiem. Albo wiecie co, zobaczę sobie na telefonie szybciutko. Okej, dobra, dogłębna analiza została, słuchajcie, właśnie przeprowadzona i mogę potwierdzić, że wygląda to jak logo Rammsteina, przynajmniej ja nie wiem, jakbym lepiej po prostu to zrobił. Także lore tego wszystkiego jest na tyle ciekawy, że z bomby mógłbym dać jakąś taką, no pewnie za wysoką ocenę, jak mimo że mówiłem, że chcę tak dawać racjonalnie, to pewnie dałbym za wysoką ocenę, ale po prostu podoba mi się, jak w tych wszystkich skinach, wiecie, jest, jest coś po prostu na takiego, taka po prostu dusza, no tak to powiedzmy ujmę. Dobra, ten whiteoucik, widzicie, ma tutaj trzy naklejki holo, co są zdrapane w stu procentach oraz dwie te naklejki, które nie są zdrapane. Dajcie mi znać w komentarzu może, gdzie, gdzie tutaj są te, te naklejki, bo ja ich, kurczę, powiem szczerze, nie widzę, albo jestem ślepy. Może gdzieś później jak będę montować, to zobaczę. No ale dobrze, wróćmy sobie z powrotem. Jojo po raz kolejny, tutaj też będzie Rammstein na A W P C, zgaduję. Również jest Rammstein na A W P C. Tutaj mamy tak, tak. Kurde, dużo tych takich skinów jest, które można by sobie zobaczyć. Ja chciałem sobie Negewa zobaczyć na drugiej stronie. Uuu, ten Negewik spoko wygląda. Ja nie wiem, czy gdzieś go po prostu nie widziałem też na jakimś Twitterze, ale ten Negev wygląda fajnie. Dobra, mamy Polako, oczywiście. Polako, Polako z Virtusami. Spoko to wygląda jak najbardziej. Mamy tego kołaczka, o którym on właśnie mówi. To jest duży miks różnego rodzaju naklejeczek, które tak się prezentują. Dodatkowo na Safari Meshu, więc powiem tak, w scenie Counter-Strike'a trzeba mieć specyficzny gust i dosyć długo siedzieć, żeby powiedzieć, <laughs> że Safari Mesh się podoba. Ja może niekoniecznie w stu procentach należę do tych, do tej grupy, jedną może nogą częściowo, ale jestem w stanie docenić tego kałaszka na pewno. Ile tu jest w ogóle polski craft, kolejny, ile tu jest po prostu, no powiedziałbym, no perełek, takich specyficznych perełek, o tak to nazwijmy. Nie dla wszystkich będzie to siedzieć, ale mi to po prostu siedzi. Sobie zobaczymy oczywiście, patrzę na większość tych skinów, ale niekoniecznie wszystkie może będę wam pokazywać. No i tak się, słuchajcie, prezentuje ten ekwipunek. No i powiem tak, no, na pewno czegoś zapomniałem, znając życie, bo ostatnie chyba trzy odcinki zawsze czegoś po prostu zapomniałem zobaczyć. Tutaj z tego co widzę chyba niczego nie zapomniałem. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, urzekła mnie naprawdę historia. I tak jak mówię, cały background ekwipunku ma bardzo duże znaczenie według mnie, jeżeli chodzi po prostu o cenę. Bo widać po prostu, że ktoś się tak naprawdę może nawet nie tyle zna, ale po prostu włożył całe swoje serce w tak naprawdę tworzenie tego wszystkiego. W tym wypadku stawię osiem na dziesięć. Na pewno mogło być wyżej, gdyby te skiny były droższe, może jakieś ciekawsze patterny, czy cokolwiek innego, whatever. W tym wypadku tak naprawdę ciekawe zostało to zaprezentowane według mnie. Fajnie to wygląda i zdecydowanie mogę dać dobrą ocenę. No dobra, Jordi jest kolejnym z ekwipunkiem za około trzy kaflelki. Skiny chyba dosyć oldschoolowe oraz klasyczne, ale bardzo ładne połączenia noża i koski. Co my tutaj zobaczymy? Koski nie ma, proszę mi tu pokazać koskę, nie widzę koski. Mam nadzieję, że ona gdzieś tam po... O.
Yy, mam nadzieję, że ona gdzieś tam po prostu jest, jakby w ekwipunku, niewidoczna tutaj, jak i zarówno w gablocie. Więc na razie no co, pokażę po prostu wam rękawiczki Imperial Plaid w stanie Field Tested zero trzydzieści, tysiąc złotych takie rękawiczki. One co prawda troszkę obdrapane są, więc zgaduję, że po prostu no, nie trafiło się z patternem, który po prostu niekoniecznie idzie w stu procentach z floatem. Jednakże no, te rękawiczki mają to do siebie, że one zawsze będą troszkę zadrapane w tych takich stanach, powiedzmy field tested w dół, ale nie będą jakoś tak bardzo zadrapane, żeby po prostu szpeciło to jakoś bardzo po prostu skinka. Mamy, słuchajcie, A W P Boom. Zobaczmy, A W P Pups, czy to będą bub... <laughs> Jest bupsik, ta działa na moje, jest bupsik. Fajnie, ciekawie skartowane, w ogóle z tymi naklejkami Twin Coin. Fajnie to wygląda, powiem szczerze, mi się podoba, je plusuję. Patrzymy sobie dalej. A W P, A W P, P dziewięćdziesiąt Dead by Kitty, ponownie dwóch agentów. W ogóle mam wrażenie, że to jest najbardziej defaultowy agent, który kosztuje <laughs> sto sześćdziesiąt jeden złotych. Tutaj na przykład człowiek z kondomem na głowie kosztuje na przykład mniej, sto pięćdziesiąt siedem, także ciekawe po prostu powiedzmy to wszystko. Oldschoolowe oraz klasyczne, no stare, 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 stary skin, stary skin, nowy, nowy, stary skąd on jest? Glove Collection, no to no... Nie jest to taki stary, stary oldschoolowy, ale taki bardziej właśnie klasyczny, tak to powiedzmy bym ujął. No i tak się zgaduje, prezentuje się pan ten cały ekwipunek. No dobrze, czy my mamy uspa? No powiedzmy, Glocka tak samo. Um, to, to, to sprzedać, to sprzedać, to sprzedać i mamy tak naprawdę i drobną dodatkową skrzyneczkę z tygodniowego meczu i mamy lepszego uspa. Albo nawet te wszystkie dwie rzeczy zamienić na uspa i Glocka i byłoby no troszeczkę lepiej. No tak to nie będę po prostu inaczej mówić. To, czego mi tu oczywiście tutaj brakuje, to koski. Liczę, że ona gdzieś tam w międzyczasie po prostu jest skitrana w tym ekwipunku. Nie jest w gablocie, ale jest w ekwipunku. Jednakże no z tego, co na razie tutaj widzę, no to stawię ocenkę taką sześć i pół na dziesięć, bo jednak jest taki nie do końca wszystko pełne. Uspik i gloczek na pewno do poprawy, no i oczywiście dziś jakby koska wleciała, byłoby całkiem dobrze. Tak ocenka, gratuluję. Przechodzę dalej. Miguś jest kolejny z ekwipunkiem za siedemset pięćdziesiąt złotych, różnokolorowy ekwipunek, na razie bez kosy, ale to się zmieni pewnie za niedługo. Mamy dzisiaj, jak to nagrywam, dwudziestego wrzesień, dwudziestego siódmego lutego zostało to wysyłane. Czy się pojawiła koska? Niestety się nie pojawiła. Mówi się trudno, ewentualnie tutaj, a tutaj widzę, że koski niestety nie będzie. Widziałem za to chyba wszystkie, tak, tak mi się wydaje, że wszystko stąd. No dobrze, to ocenimy sobie to po prostu wszystko bez koski. A W P, Kałaszek, M cztery, M cztery, Scout, Deagle, Glock, Uspik, wszystko co najbardziej potrzebne, słuchajcie, mamy. Mamy Gloczkę Commodore w trzecim, Minimal Wear, mamy Field Tested Oriona, swoją drogą sobie zobaczę na drugim ekranie, no troszkę on jest obdrapany. Ja swoją drogą kiedyś trafiłem Oriona w stanie Battle Scarred, jakiś najwyższy to chyba był pięćdziesiąty float, to tak przypadkiem oczywiście robiłem ten kontrakcik, ale no co, trafiłem, <laughs> można by tak powiedzieć. Zobaczymy, jak się prezentuje natomiast kałaszek, kolorowe naklejeczki, świecące się jak psu jajca, więc według mnie w ten czy inny sposób zawsze one jakoś się prezentuje po prostu na, na, na broni. Mamy M cztery Black Lotusa, ostatnio właśnie też powiedziałem kałach chyba Black Lotus, albo M cztery White Lotus, mnie za to zjechaliście.
Także no ja czasami lubię po prostu gadać głupoty. Mówię jedno, myślę drugie, a jeszcze po prostu myślałem, jestem gdzieś tam jeszcze dalej w ogóle totalnie. No ale wróćmy, wróćmy do tego wszystkiego. Bullet Queen, Chameleon, Starlight Protector, no tak się prezentuje, zgaduje ten ekwipunek, bo tu już więcej dalej będą jakieś co, naklejki albo jakieś pojedyncze dropowe po prostu skinki. No dokładnie tak, dokładnie tak. No dobrze, jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, to cóż, no craftów by się tutaj można było powiedzmy doszukać, albo fajnie było po prostu zobaczyć jeszcze parę jakichś innych. Ekwipunek jak najbardziej jest po prostu różnokolorowy, no ale to wydaje mi się podobnie zresztą jak, jak mój. Więc jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, stawię sześć i pół na dziesięć mniej więcej. Też nie jestem pewny tej ocenki, ale no po prostu tutaj tak to różnorakie po prostu są skinki. Nie było craftów, wydaje mi się, jakby kostka i crafty były, to możliwe, że byłoby troszeczkę wyżej. Jednak nie zmienia to faktu, że mamy fajną awupkę, kałaszka, B M cztery, Glocka, czy też nawet uspa, więc jak najbardziej spoko ekwipunek. Także moi drodzy, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, więc jeżeli tak, zachęcam klasycznie zostawienia lajka, suba, komentarza, oczywiście wiecie, jak to wszystko prezentuje się. No i co? Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Wysyłajcie ekwipunki, też dziękuję bardzo, że je podsyłacie. I co? Ja byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!